Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w piątek trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiejszy dzień to wibracja osiem. Ósemka przede wszystkim skłania nas ku sprawom materialnym, finansowym, tak, zawodowym. Ósemka daje taką kontrolę zarówno nad własnym życiem, jak też możemy mieć taką pokusę, aby kontrolować innych. No, osiem, czyli wzrost, tak? Wzrost materialny. Możemy zbierać plony, tak? Jeżeli wcześniej przygotowaliśmy sobie to poletko, zasialiśmy jakieś nasiona, że tak powiem, to teraz możemy w ósemce właśnie zbierać plony. Jesteśmy silni, jesteśmy konkretni. Ósemka to też dobry czas do tego, aby robić jakieś długoterminowe plany właśnie związane ze sprawami materialnymi, czy to zawodowymi, czy finansowymi. No i cóż, no na pewno w ósemce też panuje porządek, tak? Porządek, wszystko jest takie poukładane, że tak powiem. Moi kochani, jeżeli chodzi o księżyc, no w zasadzie przez cały dzień jeszcze, bo dopiero o dwudziestej drugiej z minutami przejdzie do znaku byka, czyli właściwie cały ten czas jeszcze aktywny, kiedy, kiedy pracujemy, kiedy mm, jesteśmy aktywni, będzie jednak przebywał w znaku barana, czyli nadal te rzeczy, o których mówiłam wczoraj, a więc ten nasz optymizm, entuzjazm, no, skłonność do ryzyka, taka chęć pokazania się, chęć zademonstrowania jakby swoich atutów, ale też z drugiej strony jakieś takie rozdrażnienie, może nawet chęć do jakiejś prowokacji, może to gdzieś tam się zarysowywać. Więc przed takimi właśnie energiami Was ostrzegam, bo to, no jeżeli chodzi o negatyw, tak, bo jeżeli pozytywnie, optymistycznie patrzymy na świat, to nie ma przeciw, przeciw czemu ostrzegać, wiadomo. Moi kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszelką aktywność na kanale. Dziękuję Wam za Wasze subskrypcje, za Wasze komentarze. Z wielką radością czytam je, za Wasze lajki oczywiście. To pozwala rozwijać się kanałowi. Więc bardzo dziękuję i oczywiście nadal zachęcam Was do tego, aby, abyście taką aktywność właśnie tutaj e, stosowali. No a teraz już, moi kochani, przejdźmy do tego, co Tarot chce nam po- powiedzieć na dzień dzisiejszy. Rozpoczynamy od baranka. Baran jest w rycerzu ognia, czyli cóż, jakieś niespodziewane być może wydarzenia, może jakieś wiadomości, może jakiś telefon, którego się kompletnie nie spodziewasz, drogi baranie, a może wręcz ktoś zapuka do twoich drzwi, no i odwiedzi cię właśnie ktoś dawno niewidziany, ktoś, o kim prawie że zapomniałeś o jego istnieniu, a przynajmniej przez długi czas nie miałeś żadnych wieści od tego człowieka.
Zmiana sytuacji. Dzisiaj wszystko się może odmienić dosłownie w przeciągu kilku chwil. Zmiana totalna o sto osiemdziesiąt stopni, tak? Możecie planować dzisiaj jakieś krótkie podróże, wyjazdy. To też w tej karcie jak najbardziej się nam często pokazuje. No rycerz idzie zawsze za namiętnością, za porywem takim, tak? Za porywem pasji. Więc gdyby ewentualnie jakaś pani baranica tutaj stanęła przed takim właśnie mężczyzną, no to miejcie to na uwadze, że może to być, może to być owszem poryw namiętności, pasji, ale też taki słomiany zapał i to, co on sobą tutaj pokazuje i przedstawia, to może być bardzo krótkotrwałe. Raczej materiał na romans, na przelotną znajomość, niż na coś trwalszego. Więc przed tym przestrzegam, gdybyście, tak jak mówię, stanęły w obliczu takiego właśnie mężczyzny. Moi kochani, byczek. No, byczek, można powiedzieć, we własnej karcie, tak, bo cesarzowa to karta byka poniekąd. No cóż, to kobieca władza, tak? Kobieca władza, taki dobrobyt materialny, ogólnie taka karta, która mówi o tym, że jesteśmy zadowoleni bardzo, dookoła nas panuje obfitość, wszystko się realizuje, wszystko się sprawdza, jesteśmy szczęśliwe, ale mężczyźni oczywiście też szczęśliwi. Mężczyzna może spotkać obraz, to znaczy obraz kobiety, która jest obrazem jego wyidealizowanej wręcz partnerki, tak, żony, kochanki. Idealna kobieta, o której on marzy. A kobiety, no cóż, możecie mieć ochotę na to, aby zadbać o siebie, tak, aby poczuć odrobinę luksusu, poczuć odrobinę wygody. Być może będziecie upiększać swoje otoczenie, swoje wnętrze, będziecie chciały same siebie też być może upiększyć. Może jakaś wizyta u fryzjera, może kosmetyczka, może masaż z jakimiś tam pachnącymi olejkami, tak? No takie rozpieszczanie troszkę siebie. W tym rozpieszczaniu siebie, bardzo pozytywnym oczywiście, nie zapomnijcie też o tym, aby rozpieścić też swojego partnera. No jemu też się przecież troszkę należy, prawda? Więc nie zapominajcie o tym, drogie panie. Bliźniak, moi kochani, w karcie konfliktu, w karcie kłótni, być może rywalizacji ewentualnie, jeżeli by już nie patrzeć tak negatywnie na tę kartę, to może po prostu rywalizacja w pracy. Może właśnie ktoś stara się Wam pokazać, że jest lepszy, że wie lepiej, że potrafi więcej. Możecie czuć taki oddech czyjś na plecach, ale łatwo też w tej karcie o właśnie wejście w energię konfliktu, kłótni, kiedy padają dziwne słowa, sprzeczamy się, walczymy tak jak gdyby o swoje zdanie, o swoje wartości być może, no ale tak naprawdę kłótnia nie jest nigdy rozwiązaniem, tak? Lepiej na jakiejś takiej bardziej spokojnej na wodzie, że tak powiem, toczyć rozmowy. Natomiast dzisiaj jeszcze w tym właśnie księżycu w znaku barana może być o ten spokój trudno.
No dlatego tutaj przed tym Was przestrzegam, żeby to nie było tak, że jednak ta rozmowa, która w innych okolicznościach mogłaby ewentualnie być konstruktywną i coś przynieść, to dzisiaj mogłaby się właśnie jednak zakończyć kłótnią, więc przed tym Was przestrzegam. Raczek, moi kochani, Raczek ma piękną kartę kochanków, no czyli cóż, no związek, małżeństwo, miłość, tak, romans, no bardzo fajnie, tak, takie spełnienie właśnie na tej mm, niwie. Jeżeli poznalibyście kogoś nowego, to na pewno połączy Was jakaś wyjątkowa namiętność, fascynacja, tak, pożądanie, jak najbardziej tak. No w tej karcie trzeba ostrzec jedynie osoby, które są już w jakichś stałych, długoletnich związkach, bo może się tak zdarzyć, że pojawi się obok Was ktoś, no, kto właśnie te uczucia wzbudzi. No i w związku z tym staniecie przed wyborem, tak? Co zrobić, czy dać się skusić, a może jednak być wiernym, pozostać przy swojej wybrance czy wybranku i tej pokusie nie ulec. No a może być trudno, bo to rzeczywiście duża tutaj pokusa i duże, duża fascynacja tą osobą. No i moi kochani, lew, ale lew dzisiaj w energii Królowej Monet, czyli tak, powodzenie w interesach, jakaś inwestycja związana z domem, tak, z naszą rodziną, jak najbardziej tak, albo po prostu moment taki, kiedy skupiamy się właśnie na naszym domu, na naszej rodzinie, na dzieciach, na partnerze. Dbamy o ten dom, sprzątamy w nim, gotujemy, zajmujemy się tym domem i sprawia nam to ogromną radość i satysfakcję. Przyjmujemy gości, karmimy ich, wszyscy są zadowoleni, uśmiechnięci, tak? Więc bardzo fajna też karta, która mówi też o takim dobrobycie materialnym, o takim powodzeniu. To jest taka mała cesarzowa, prawda? No i moi kochani, panna. Panna dzisiaj też w pięknej karcie miłości, dwójka pucharów, czyli cóż, no związek, tak? Dwoje wpatrzonych w siebie, nie widzi świata. Jest to taki czas, kiedy jak najbardziej można się angażować w waszą relację. Widocznie to jest to, więc angażuj się, bądź szczery, otwarty czy otwarta, droga panno, tak? Rozmawiajcie, pokazujcie się o tak, takim, z taką otwartością, szczerością, tak? Okaż też swoją miłość swojej partnerce czy partnerowi. Wyjdź jakby naprzeciw z tymi uczuciami.
Wyciągnij pierwsza, droga panno, rękę, jak najbardziej przyjazną dłoń. Więc bardzo fajna, naprawdę fajna energia. No i moi kochani, waga. Waga dzisiaj, no to jest taka karta, kiedy nie czujemy się najlepiej, bo czegoś nam brakuje, czegoś nie mamy, czegoś, czego, czegoś, co chcielibyśmy mieć, tak? Więc no, od, od takich, zawsze powtarzam, drobiazgów, że czegoś tam braknie w domu, jakiegoś składnika na przykład gotujemy i tam, nie wiem, czegoś tam nie ma, trzeba biec szybko do sklepu. A po takie już grubsze, że tak powiem, kalibry, kiedy odczujemy brak uczuć, brak czyjegoś zainteresowania, czujemy się odtrąceni, um, czujemy się niespełnieni, nasze życie nas nie satysfakcjonuje. Może to aż, aż takie y, przyjmować też oblicza. No więc życzę Wam, aby, aby to było tylko po prostu, <laughs> tylko na przykład, nie wiem, ran, rano przy śniadaniu brak soli, o i tyle. I żeby się wtedy ta karta już zmaterializowała i innych braków abyście nie odczuły. Moi kochani, Skorpion w karcie rozczarowania, w karcie żalu, smutku, tak, może tęsknoty za kimś. Ktoś was zranił, ktoś zrobił coś, co spowodowało, że czujecie się skrzywdzeni i nie umiecie się od tej energii oderwać. Cały czas widzicie tą połowę pustej szklanki. Natomiast w piątce mm, warto spróbować odmienić to, zmienić, bo piątka zawsze niesie ze sobą zmianę. Więc jest to dobry czas ku temu, aby zapomnieć, aby odejść od tego, co was boli, co was tak właśnie bardzo uwiera, popatrzeć w inną stronę, odwrócić się od tego, co się nie udało, co was rozczarowało i popatrzeć w dal przed siebie, bo tam na pewno jeszcze nie jedna fajna rzecz na was czeka. Więc tej szerokiej perspektywy, drogie skorpiony, wam życzę. No a strzelec, moi kochani, strzelec dzisiaj wybiera, zastanawia się, tak, balansuje być może pomiędzy jedną a drugą rzeczą, pomiędzy jedną a drugą osobą. Zastanawia się, co jest dla niego bardziej korzystne, co może mu przynieść większy zysk. Być może w jakimś takim momencie znajdziesz się, strzelcu, gdzie stwierdzisz, że mm, przydałoby się podjąć jakąś drugą pracę, jakieś drugie zatrudnienie, dodatkowe pieniądze zarobić. Więc tak też może być. No a z ostrzeżeń, to gdybyś, drogi strzelcu, stał w rozkroku, powiedzmy, w jednym i drugim związku chociażby, no to uważaj, żeby ci się te nogi po prostu nie rozjechały, brzydko mówiąc, tak? Bo może się tak zdarzyć, że w tym rozkroku stojąc stracisz równowagę. Więc raczej decyzję należałoby podjąć i ukierunkować swoje działania w jedną stronę. Koziorożec, moi kochani. Koziorożec, no w karcie eremity, pustelnika, czyli taki moment, kiedy Troszkę chcesz się izolować, odwracasz się od ludzi, szukasz samotności, szukasz takiego miejsca, gdzie możesz pobyć sam ze sobą, porozmyślać, poukładać sobie w głowie, być może jakiś chaos masz, być może natłok myśli, które cię gdzieś tam przygnębiają, więc chcesz sobie to wszystko poukładać, po zastanowić się, dlaczego coś tam się wydarzyło, z jakiego powodu, czy dokonałeś dobrego wyboru, czy nie popełniłeś jakiegoś błędu. No, takie różne rozważania mogą ci dzisiaj towarzyszyć. No, jeżeli masz taką potrzebę, no to jak najbardziej trzeba to sobie wszystko w głowie poukładać, żeby tam panował porządek w tych szufladkach, wtedy na pewno będzie łatwiej. No i moi kochani, wodnik. A wodnik dzisiaj w energii walki, w, w energii obrony. Możesz dzisiaj poczuć ukłucie zazdrości, a może odwrotnie, może to ktoś o ciebie będzie zazdrosny, tak też się może zdarzyć. Bardzo możliwe, że będziesz dzisiaj walczył o swoje, albo będziesz się bronił. Możesz mieć takie przekonanie, że wszyscy są przeciwko tobie, że wszyscy cię atakują z różnych stron, a ty stoisz na swojej pozycji i się bronisz. Dasz sobie radę z pewnością, to tutaj nie ulega żadnej wątpliwości, ale może tak właśnie być, że trzeba stanąć i walczyć o swoje przekonania, o swoje prawa, o swoje może zdanie, tak po prostu, więc bądź do tego gotowy. No i rybka, moi kochani. A rybka, no cóż, rybka dzisiaj ma taką a, chęć kontrol, kontroli, tak? Aby kogoś kontrolować, aby sprawdzać, tak? Szukać informacji, być może na jakiś temat, czy na czyjś temat. Będziesz się gdzieś tam dopytywać, doszukiwać się czegoś, bo nie ufasz, tak? Bo tutaj gdzieś twoje zaufanie zostało nadszarpnięte, być może nawet w sprawach związkowych na przykład i wtedy szukasz właśnie, sprawdzasz, kontrolujesz, nie wiem, może jakieś kieszenie będziesz komuś przeszukiwać, będziesz szukać informacji, bo masz taką nadzieję, że ta informacja otworzy ci oczy, dotkniesz prawdy i będziesz wiedzieć, co dalej robić. Więc takie poszukiwanie. Przy czym przestrzegam cię, gdybyś szukała tu, droga rybo, informacji u innych ludzi, na przykład na temat kogoś, to uważaj, żeby nie wpaść w jakieś plotki, bo, bo taka sytuacja tutaj mogłaby mieć miejsce. No i też oczywiście nie intryguj, bo te intrygi wyjdą na jaw i raczej niczego dobrego ci nie dadzą na dłuższą metę. Moi kochani, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego piątku. Przed nami szczególny weekend, weekend pełen zadumy, więc no właśnie w ten sposób życzę Wam, abyście go spędzili. Zapalcie świeczkę w intencji tych dusz, o których myślicie, o których pamiętacie.
No i niech będzie spokój może przy nas, to będzie może najlepsze, aby był spokój przy nas i wokół nas. Tego sobie i Wam, moi kochani, życzę. Do usłyszenia, no już w przyszłym tygodniu, bo ten weekend sobie odpuszczam. Do usłyszenia.